Czukcze, czyli ci, którzy na Czukotce mieszkają, to jest naprawdę wyjątkowy naród. Dzielą się na takie dwie grupy. Na lądowych, którzy żyją w tundrze i zajmują się hodowlą reniferów, oraz na morskich, mieszkających na wybrzeżu, którzy polują na morsy, wieloryby i foki. Dla Czukczów renifer to jest symbol statusu i bogactwa. Wcale nie złoto, nie liczba samochodów czy domów, po prostu renifer. Potraficie to sobie wyobrazić, przełożyć na swoje? No przyznacie, że to jest tak inne, że wyobrażenie sobie tego wcale nie jest takie proste. Śnieżna pustka, bezkresny śnieg to jest ich naturalne środowisko. Czukcze bez trudu odczytują ślady, wyczuwają pogodę i potrafią znaleźć drogę, choć dookoła właśnie tylko biel i śnieg. Pomimo prób radzieckiej asymilacji, Czukcze do dzisiaj zachowali swój język, swoje święta, tradycje, stroje i zwyczaje.